Bo na samym wierzchu to nie to, żeby się...
Ostatnie ploteczki przedstartowe.
Rozmawiamy właśnie o bieliźnie.
Oraz o tym, co będziemy zwiedzać przez bieganie.
Tak, a, albo biegać przez zwiedzanie.
Jak tak biec, żeby nie ominąć żadnego monopolowego, ale ewentualnie ominąć
A to wszystko będzie po, po, pośla, po, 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 pośla, po, po śladach.
po pośladowemu.
Po, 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 właśnie. Po.
A tu biegają kosmici dwieście czterdzieści kilometrów biegnący.
Kurczę, taki piknik miły tutaj, no aż się nie chce biec za bardzo.
Prawda? O, ale proszę bardzo, Kasia Solińska we własnej osobie.
Ale to... Trzymam kciuki! Bawcie się dobrze.
No to wystartowaliśmy na te sto dziesięć kilometrów męki.
Stratowaliśmy?
Jak pięknie. O Jezu, jacy ścigacze. Jest pięknie, chociaż ślisko. Drugi czy trzeci kilometr i doczłapaliśmy do asfaltu. Matko Boża, módl się za nami, taki tekst. Przyda się, przyda się.
Się nawróciłeś?
Madzia dzielnie prowadzi całą grupę. Tym razem omijamy, omijamy błędne skałki i lecimy do pasterki. Schodzimy z błędnych skał, a przed nami tam w oddali Szczeliniec, który mamy za jakieś dziewięć kilometrów. Aha, sauna jest dzisiaj gratis.
Ostatnie promienie zachodzącego słońca, które już zaszło.
I ostatnie nas opuszczające siły.
Chyba ty.
No to wyszliśmy z pasterki i zmierzamy na Szczeliniec. Robi się coraz ciemniej, więc odpalamy nasze czołóweczki.
Proszę, ile świetlików idzie. Gęsiego. A my tu dalej. Jest i schronisko na Szczelińcu. Och.
Słuchajcie, tak, tak chodziliście po schodach.
Ej, a wy co, co wy tu rozlewacie?
A my tutaj rozlewamy herbatkę.
Dobre, kopie, nieźle kop, daje kopa, naprawdę.
Ja bym poprosił.
Zwiedzamy sobie Szczeliniec, ale szczerze powiedziawszy w dzień lepiej widać. O Jezu. Jeszcze trzeba uważać, żeby w łeb nie przydzwonić. Piękne widoki na Manhattan. Maria, jakie szczeliny za nami. Jezus Maria, ty to jeszcze przejdziesz, a ja jak to mam przejść?
O, o, o kurde. Dobra, chrzanić to.
Madzia, ujęcie jest super. A z dziury wyłażą zadowoleni ludzie. Jacy szczęśliwy kolejny, proszę bardzo.
Ja pierdzielę, to jest niemożliwe. Ja tutaj nigdy nie byłem.
Pięknie. I jak?
O, gi, o Jesus. Jak to jest możliwe?
To nie było przyjemne.
Jak wrażenia?
Super.
Oj, kolega nawet no, lepszą technikę.
Klaustrofobię to kurwa współczuję, nie?
Brawo!
Mam pełen bukłak, to...
Dobrze, dobrze. Jest.
Poszło.
Proszę, jaki wytrwały kibic. I zbiegliśmy ze Szczelińca, lecimy dalej. Proszę bardzo, w nocy w lesie nie ma nudy. Co ty tu lecisz?
<laughs> Pożyczkówka.
Mijamy skalne grzyby. Co prawda w nocy wycieczka, ale troszkę widać. Niewiele. trzydziesty kilometr i jest jakaś cywilizacja. Proszę bardzo, idą nam naprzeciw ludzie, którzy niestety, ale...
Witajcie!
Wracajcie, marnotrawni. Zgubili się i wracają. Bidulki.
Bidul.
Jesteśmy w Wambierzycach, niestety bazylika jest nieczynna, więc lecimy dalej.
Więc nie możemy się pomodlić.
Lewiatan jest zamknięty.
Pomyśl.
Co tam słychać, Madzia?
No, żaby kumkają.
Punkt Rege w Ścinawce, ależ impreza. O, kto by się spodziewał? Pewnie biletowana.
To nie tańczy, nie dostaje wody. Ale
Przedstawiamy siedlisko dekadencji.
Biegniemy w ogóle dalej?
Idealne! Zostaje tu do środy.
Kolejna zapewne malownicza miejscowość na trasie, ale niestety po ciemku niewiele widać, a poza tym jednak zdecydowanie za dużo tego asfaltu jest na razie. A już jest pięćdziesiąty prawie kilometr. Miejscowość Słupiec, trasa coraz ciekawsza, tym razem zjdziemy przez blokowiska. <laughs> No i wstaje piękny świt. Oby taki był dzień, oby mnie zapeszył. Podejście pod Wilczą Przełęcz i robi się kolorowo. No tu się postarali, żebyśmy się nie zgubili. I mamy wschód słońca. Powiem wam, że Madzia, czyli nasz wilczek, to ma dzisiaj dzień prawdziwego konia. <laughs> A i wschód słońca jest bardzo ładny. Nie wiem, czy tam było widać, ale jest pięknie. Miał być deszcz, a jest słonecznie.
Zapeszaj.
I lecimy do Barda. Mamy ostry cień mgły i mamy Madzię na zbiegu. Biegamy do miejscowości Bardo, rodzinnej miejscowości Brigitte Bardot. Także chodźmy.
Takie tu mamy urokliwe, trochę przymglone te górki. Ła, i tak sobie zbiegamy, o matko.
Pozdrawiamy wszystkich widzów kanału UltraPośladach.
Uuu.
Zapraszamy do Lądka.
Jesteśmy w Bardzie, jesteś, jest euforia. Jesteśmy co prawda ranni, ale zaraz dokulamy się do punktu i postaramy się naprawić.
Ranni, bo jest ósma.
Tak, ranni ptaszki i ranni bo, boboli.
Tłumy wlatują.
Żara żarło szamo.
No i mamy punkt w Bardo.
Tak, to właśnie wygląda.
Wybyliśmy z Barda, włazimy na górę Kłodzką, a po drodze mamy prawdziwą drogę krzyżową ze źródełkiem Maryi. Także, także tak. Powiem szczerze, że nie wiem, czy ja nie wolę schodów na Szczeliniec. <laughs> To przynajmniej krok po kroku, a tu jeszcze trzeba susy sadzić. Popatrz, Madzia, jak się po dwustu kilometrach podchodzi.
Ile już zeszło osób na dwieście sześćdziesiąt?
Sam?
Dużo. No.
Pewnie z połowa już. A jak już się ma wrażenie, że to jest ten szczyt górki, to wyłania się kolejna górka. I tak ciągle do góry. O. Powiedz nam może, gdzie my jesteśmy teraz.
Jesteśmy na Kalwarii.
Kalwaria, proszę bardzo.
Miejsce łaskami słynące. Może jakieś łaski spłyną na was. Kostka moja, żeby nie przestała.
Wiesz co, ja już się tyle modliłam tam po drodze, że już jestem chyba w ogóle błogosławiona.
Podejście pod Kłodzką Górę to jest jakaś makabryczna sprawa, jakiś roller coaster. A do tego parno, duszno, ja nie wiem, chyba tu zostaniemy. Madzia, rozbijamy tu namiot? No comment. O proszę, a tutaj kolega. Co tu robisz?
Przygotowuję miejsce, gdzie będę pewnie do czwartku mieszkał.
To my się przyłączamy.
Gitara.
O Boże. Ale masakra. Pot się leje strumieniami. W ramach zdobywania Korony Gór Polski zboczyliśmy na chwilę i wleźliśmy na Kłodzką Górę. Madzia, czyń powinności, przybijaj pieczątki.
Dobra.
A góra ma tutaj taką piękną wieżę, na którą jeszcze zobaczymy, czy wleziemy.
Mm.
Pieczątka zwrócona. Lecimy dalej.
Lecimy na trasę.
Jakie piękne dobicie czwórek na stromym zejściu do Kłodzkiej Przełęczy. Ach, co tu się musi dziać zimą, jesienią, kiedy jest ślisko. No to dobrnęliśmy. Siedzimy sobie i, i wygrzewamy ciałka na Przełęczy Kłodzkiej. I zaraz ruszamy.
Aha, jeszcze trzy góreczki.
I około dwudziestu czterech kilometrów i będziemy w Lądku.
No.
Yes! Może się udać. Czyli teraz przechodzimy próbę piekącego słońca. Rany boskie, co za sadysta projektował takie podejście na dziewięćdziesiątym kilometrze. Brrr.
To ma mieć dwanaście.
Mamy ptasznik.
O!
Uuu.
Aleluja. I do przodu.
I do przodu. I w, i w ten, w liście. Jest pięknie, ale jest stromo.
Jest stromo, jest zabawa! Na szczęście mamy zestaw ratunkowy, lód w sprayu i dzięki temu żyjemy. I idziemy dalej. Ależ jest koszmarna patelnia. I to już tak na dobiegu do Orłowca, dziewięćdziesiąty trzeci, czwarty kilometr. Jesteśmy w Orłowcu, dziewięćdziesiąty szósty kilometr, ostatni punkt regeneracyjny przed metą, do mety dwanaście kilometrów. Madzia jest tutaj po operacji. I co, lecimy?
Jeszcze przed.
Przed operacją.
Przed amputacją niestety.
Oj, przestań. Śmigamy, chodź.
Idziemy.
Tam lecimy. No to wypełzliśmy z Orłowca.
Dobrze powiedziane.
Niby dwanaście kilogramów. Fu!
Ja co?
Kilometrów.
dwanaście kilogramów do przodu?
Ale czy uda się dzisiaj osiągnąć metę w Lądku?
No okej.
Zobaczymy. Kuśtykamy.
Tada, no i mamy seteczkę. Seta galareta <laughs> z nas troszeczkę. Ale się udało i jeszcze kontynuujemy tę naszą radosną przygodę.
Także jeszcze osiem kilometrów mniej więcej do mety, ale seteczka poszła. Jest. Brawo. My.
Och.
I wszystkie podejścia mamy za sobą. A teraz ostatnie sześć kilometrów do Lądka. Ciągle w dół, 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 dół. Jest! Je, lądek, lądek, lądek. tysiąc dwieście do mety. Ostatnie metry ulicami Lądka. Wspaniali widzowie! Hej!
Dawać, dawać!
Jest! Uuu!
Kolejne osoby z dystansu sto dziesięć kilometrów. Gratulujemy!
Yeah!
Boże!
Brawa!
Dzięki bardzo!
Gratulacje, brawo!
Gorące brawa, moi drodzy, dla Magdaleny Wilk, Michała Dąbrowskiego z Warszawy
Uh! Super!
Boże święty!
z czasem dwadzieścia trzy godziny.
K B L sto dziesięć kilometrów. Mamy to. Jesteśmy na mecie w Lądku Zdroju. Było ciężko, ale zrobiliśmy to.
Ultra po śladach są prawdziwymi ultrasami i już nikt temu nie zaprzeczy, bo setkę plus zrobiliśmy.
Pozdrawiamy i do zobaczenia na kolejnych biegach.
I umieram.
Heja!